Transmisjami razem z kolegą Pawłem Ziętym zajmujemy się no, chyba już ze trzy lata. W sumie zaczynałem sam komentując spotkania Polonii, jeszcze wtedy transmisję dla Polonii przeprowadzał Livestream, taka firma z Konina. Później Paweł robił transmisję z zespołów kobiet bez komentarza. Wszystko żeśmy to w końcu połączyli w jedno. Paweł zajmuje się jak gdyby ustawieniem sprzętu, całą realizacją, grafikami, nagrywaniem, produkcją w zasadzie tak naprawdę sygnału. Ja zajmuję się komentowaniem tych spotkań. Tak zawsze gdzieś przed około godziny przed meczem to już musimy być w pełnej gotowości, sprawdzone połączenie internetowe, bo to jest tak naprawdę najważniejsze, żeby to wszystko tutaj funkcjonowało. Co do jakichś trudnych sytuacji czy wpadek, to chyba takich nie zaliczyliśmy bezpośrednio jeszcze, także wszystko przed nami. Oby to się nie wydarzyło w dzisiejszym meczu, bo tego nikt nie lubi. Ale były ciekawe sytuacje, czasami zdarzało nam się, pamiętam taki mecz, to był chyba nawet w tym roku mecz w Wolinie na Winecie, gdzie zaczęło mocno padać, były niezaizolowane przedłużacze, powyskakiwały bezpieczniki w tych przedłużaczach, no ale trzeba było wtedy po prostu szybko do tych przedłużaczy się przebiec, powyłączać bezpieczniki, powycierać, powłączać je z powrotem i w ciągu tam gdzieś dwóch minut żeśmy tą transmisję przywrócili, także myślę, że byliśmy szybsi nawet niż nie jeden dział naprawy transmisji w profesjonalnych telewizjach. Zdarzyło nam się kiedyś też y, mieć problem z dźwiękiem na jakimś meczu, no jakieś takie drobnostki czasami wychodzą, wiadomo, że to nie są poważne sprawy, szybko je gdzieś tam y, naprawiamy. Obaj z Pawłem jesteśmy tacy, że lubimy mieć wszystko sprawdzone dużo wcześniej, wszystko przygotowane, żeby właśnie uniknąć tego stresu, który gdzieś przed samym startem powoduje, że, że są niepotrzebne emocje, a emocje to my chcemy mieć tylko i wyłącznie na boisku.
Na pewno duża zasługa w tym jest wszystkich naszych osób, które nas oglądają, które nas subskrybują. Tutaj wielkie podziękowania dla Was za te dwa tysiące subskrypcji, które już są na naszym kanale na YouTubie. Wielkie podziękowania dla tych wszystkich osób, które oglądają te transmisje, które spędzają z nami swój czas, oglądają, czy wiadomo, przede wszystkim zmagania Polonii w lidze, w Pucharze Polski. Cieszymy się, że w ten sposób możemy Wam je pokazywać, że w ten sposób możemy, możemy Wam przybliżać Polonię Środa Wielkopolska. Możecie być z piłkarzami Polonii Środa Wielkopolska. No i oczywiście tych, którzy jeszcze nie subskrybują naszego kanału, zachęcamy do tego, żebyście to e, zrobili, powiem tak typowo po youtuberowemu. Macie dzwoneczek, macie subika, zostawcie to wszystko e, i będzie git.
W dwóch w obecnym sezonie w pierwszym meczu w Gdańsku górą była Polonia Środa Wielkopolska, wygrywając.